Siemano, ja jestem Zabi. Na wstępie chciałbym wam po raz kolejny bardzo, ale to bardzo podziękować za sześćset subskrypcji na moim kanale. Cel został osiągnięty przez was wyśmienicie, ale to nie znaczy, że stoimy w miejscu, tak? Tylko jedziemy dalej, a teraz zapraszam was już do oglądania. Zazwyczaj w herbach klubów, nie tylko piłkarskich, widzimy różne symbole. Jedne pochodzą od miasta, drugie od kraju, a jeszcze inne są związane z założycielem klubu. W przypadku P S G ta historia jest długa. Paris Saint-Germain powstało z fuzji dwóch klubów ze stolicy Francji, Paris F C oraz Stade Saint-Germain. Wszystko to działo się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Aby dobrze kojarzono nowy klub, postanowiono, że przejmie się herb po Paris F C, które miało już wyrobioną jakąś markę we Francji. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Pierwszy herb pojawił się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku i był to symbol piłki z ikoną statku na niej oraz nazwą klubu. Można więc zauważyć, że wyglądał kompletnie inaczej od obecnego. Był on używany w następnych trzech sezonach, by w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku po rozłamie na Paris F C oraz Paris Saint-Germain został zmieniony na herb bardziej przypominający ten obecny. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Herb ten przedstawia czerwoną wieżę Eiffla na niebieskim tle, z królewską kołyską, symbolizującą narodziny Ludwika czternastego między nogami wieży oraz kwiatem lilii podmian. Prawdopodobnie herb powstał dzięki pomysłom trenerów amatorów oraz profesjonalnego projektanta. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Na kolejnym herbie można dostrzec jeden istotny szczegół. Otóż do poprzedniego projektu dodano Parc des Princes, stadion P S G, pod ikoną wieży Eiffla. Nie zmieniły się kolory, ale przez dodanie nowego elementu był inny rozmiar. Znaczek P S G stał się mniejszy, jednak i tak można było zobaczyć, co się w nim znajduje. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Jako logo pojawiają się trzy litery P S G, zaprojektowane przez Canal Plus. Pod naciskiem kibiców przywódcy zostali zmuszeni do odłożenia projektu na bok. Jednak logo P S G nie jest opuszczone przez liderów, którzy używają go we wszystkich swoich publikacjach i produktach firmowych. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące dwa.
Na herbie możemy dostrzec, że pojawiła się pełna nazwa Paris Saint-Germain oraz dodano oficjalny rok założenia klubu. Obwódka herbu jest koloru białego, a tarcza w środku pozostała identyczna jak ta z lat ubiegłych. dwa tysiące dwa dwa tysiące trzynaście. Na herbie nastąpiły lekkie modyfikacje. Granatowy jest dominującym kolorem, kontury są natomiast bardziej wyraziste. Herb ten jest już bardzo podobny do tego, który używany jest obecnie. dwa tysiące trzynaście do teraz. Herb z dwa tysiące drugiego roku został delikatnie unowocześniony. Usunięto wózek i rok założenia, a także powiększono lilię oraz przesunięto na górę i wytłuszczono napis Paris. Wieża Eiffla pozostała bez zmian, a herb odrobinę rozjaśniono. Pojawił się stosunkowo niedawno i obowiązuje do dnia dzisiejszego. W tym odcinku to będzie na tyle. Piszcie oczywiście, jaki klub wybieramy do następnego odcinka. Niedługo pierwsze odcinki z FIFA siedemnaście, także czekajcie cierpliwie. Żegnam was serdecznie, no i siemka.